Witam w dzisiejszym odcinku. Będziemy kolegami, znaczy będziemy bandytami, ja z moim kolegą będziemy bandytami. Ale na początek pokażę wam, tak będziemy bandytami, ale pokażę wam, jak to się zaczęło. Start. O, ale piękny dzień. Muszę w końcu okraść ten bank. Dzwonię do kolegi.
Halo?
Dzień dobry. Czy mógłbyś do mnie przyjść?
Mogę?
Okej, to chodź. Muszę z nim pogadać o tym, że chcemy napaść na bank w końcu. Słuchaj, musimy się naszykować na bank. Najpierw ukradniemy sklep, żeby kupić sobie rzeczy na napad.
No.
I później dopiero zaczniemy okradać bank.
Okej.
Okej, to chodź za mną. No. Chodź, idziemy. Na szczęście już auto załatwiłem. Siadaj.
Ja to tam nie
No, wsiadaj. Widzisz to, jak okradniemy bank, to będziemy mieć tą willę.
No, jaka fajna.
No, przefajne. Chciałbym ją mieć.
O.
Muszę uważać, bo za same prowadzenie mogę zostać złapany przez policję.
Musimy bardzo uważać.
Tak, pierwszy sklepik będzie tam. Już tam jedziemy. Czekaj. Musimy skręcić. Tutaj ten bank będziemy obrabować. O kurczę, to uważaj. Dobra. Siadaj, chodź. Dobra, uwaga. 3, 4. Wybiegamy! O nie! Nie! Muszę uciec tylnymi wejściami. Na szczęście nie skapnęli się, że jak zrobią alarm, to ten. Uciekamy, zanim policja przyjedzie. Na szczęście zdążymy uciec. A to dopiero początek. A więc zostawcie lajka, jeśli wam się podoba i suba, bo bardzo będę się cieszył. To co, kolego? Lecimy do domu! O kurczę, nie!
O, ale żeśmy poskoczyli. Ratunku, nasze auto! Prawie żeśmy ukradli. Żeśmy stracili więcej pieniędzy przez to. Prawie by nam auto usunęło. Tyle brakowało. I dlatego się nie opłaca kraść, ale oni tego nie rozumieją. Dobra, chodź. Musimy ustalić, jakie bronie kupujemy. Dobra, wybierz sobie broń. W sumie nie kupujemy, tylko bierzemy. Wybierz sobie broń. Ja sobie może wybiorę tego. O.
Wybiorę snajpera.
Tego. O, będzie, dobra, będziesz snajperem. A ty będziesz ich na daleko, okej? Dobra.
Ja też
To będzie tak. Ja wchodzę wentami i ty wchodzisz najpierw do banku. Wchodzisz i idziesz na górę. Celujesz do nich. Jak się skapną, że obrabowałem, to zaczynasz do nich strzelać. Ja ukradam. Robisz aferę, co nie? Oni się tobą zajmują, ja ukradam. Oni o tym nie wiedzą, że ukradam. I sobie na spokojnie ukradniemy bank. Dobra, chodź, najpierw sobie jeszcze ogarniemy jakieś rzeczy. Kamizelkę kupimy. Chodź. Siadaj. Ale to auto jest ciche, co nie?
mam tego takiego fajnego.
No. Dobra, to przy okazji kupimy sobie jakieś bronie takie, które będziemy chcieli. To jedną broń sobie kupmy, bo tyle ukradliśmy. Jeszcze kamizelkę. O, tutaj jest kamizelka, wezmę sobie ją. O, i mam osłonę 175 osłony. I ja sobie może wezmę...
I kupię sobie taką.
O, taką broń, taka broń będzie idealna. Kupuję.
Ja tak.
Taką? Dobra, to chodź.
Może
Okej. To patrz, ty robisz aferę, co nie?
no ja mam pistolet.
Ty wchodzisz do banku, ja wchodzę do tyłu i zrobisz aferę, co nie? Nie możesz się trafić. Jedna zasada, nie możesz się trafić. A druga, musisz robić aferę. I tyle. Dawaj, wychodź. A ja idę już od tyłu podjeżdżać. Muszę nam schować takie auto do skrania.
A ja
Wchodzisz do banku, po prostu i robisz aferę, strzelasz do nich. Walczysz z nimi po prostu. Dobra. Już nie możemy gadać, bo odeszło. Dobra, robię aferę. To jest moja szansa. Na szczęście już wcześniej zrobiliśmy dziurę na dachu. Możemy wejść.
Pyk. Dobra. Szybko, zanim się... Dobra, jeszcze to. Jeszcze to wezmę. I tędy ucieknę. Och, muszę uważać na lasery. Dobra, mój kolega się spisał. Wieżyczka. Muszę to zrobić. Ła! Kamizelka. Na szczęście kamizelka. Jakby nie kamizelka, to by było po mnie. Dobra, muszę szybko to zrobić. Muszę to zrobić. Zostaw mnie. Dobra, na szczęście w kamizelkę uderza. Szybko, szybko. A, ała, ała, ała. Ale boli, dobra. Na szczęście mam pieniądze. Dzwonię do niego. Tyry, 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 tyry. Halo? Możesz uciekać.
Jaką znalazłem kartę.
Nie, nie bierz tej karty. Kartę znalazłeś? O, to może wywal, bo to może nas namierzać. Dobra, ja stąd wyjdę, dobra. Ja już po ciebie podjadę, a ty może zacznij uciekać przed nimi, bo mogą cię... Ten. Chodź szybko, widzisz mnie? Chodź szybko! Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj! Szybko, policja nas goni! Musimy uciekać! Musimy bardzo długo... O nie, tam niech trafimy. Musimy uciec. Musimy jak najszybciej uciec. Okej. Szybko, szybko, szybko. Musimy znowu wyskoczyć z tego, tylko najpierw musimy ich trochę zgubić. Pomieszać ich po tej wyspie, na której mieszkamy. Musimy wyminąć autobus. Uważaj! Bo... Kurczę, nie zdążyłem wyskoczyć. Tu jest wyskocznia! Na szczęście już są daleko. Musimy się gdzieś schować. Znasz jakieś miejsce? Znasz? Dobra, to ja jadę tam.
Przepraszam, że nie słyszycie mojego kolegi, ale po prostu się nie dało. Dobra. Dobra. Też tu pamiętam. Coś się kiedyś chowałem. Jak byłem mały. Kurczę, tutaj nie ma tego. Dobra, może przeczekamy. Oni nas może nie tam. Czekaj. Dobra, chyba nas zgubili. Tylko musimy tu przeczekać jedną noc. O, czekaj. Pójdziemy po prostu do domu. Mamy hajs z tyłu. Pójdziemy. Dobra. Może zmienimy. Chodź to na motocykl. O nie, nie, bo kasa, kasa, kasa. Bo kasy nam nie weźmiemy na motocykl. Tylko motocykl jest na dwie osoby, a tutaj jest jeszcze na kaskę. Dobra. Chyba nas nie rozpoznają, bo nie widać ich. To może pojechali gdzieś tam. Dobra, to szybko do domu. Przeliczamy kaskę. Jak będzie wystarczająco, to kupujemy domek.
To będę na
Dobra, to niszczymy to auto. Najpierw odkładamy kaskę.
Ja też wziąłem.
Odkładam tutaj. Do sejfu odłożę, do sejfu. Chodź do sejfu otworzymy. Odłożone. I teraz... No chodź, musimy zniszczyć to auto, wsiadaj. Gdzieś tam na pobrzeże. Chodź, wsiadaj.
No jest.
Żeby jak zobaczą obok naszego domu to auto, tak żeby nikt nie widział. Dobra, tutaj jest idealnie. Tam ich nie ma, to niszczymy. Dawaj. Najpierw opony. Podejdź, bo zaraz wybuchnie. Uciekamy! Uwaga, wybuchnie! Dobra. Chodź, chowam się do domu. Jakbyśmy nic nie wiedzieli. Dobra. Dobra, przeliczamy. Dobra, tutaj będzie milion, milion. Mamy 2 miliony, stać nas na dom. Bo dom kosztuje 1 milion, więc jeszcze kupimy sobie McLarena. O, tutaj był do sprzedaży. Dzień dobry, chcę kupić McLarena. Dobra, siadaj. 500 tysięcy wydałam na McLarena i milion wydam na willę. I 500 tysięcy będzie na różne rzeczy domowe. Dobra, jesteśmy tu.
Wakacje.
Let's go! Mamy willę. Ja sobie zaparkuję autem i chodź, pozwiedzamy sobie tą. To jest nasza willa. Wow, jaka ona jest duża i ładna. No i tu jest toaleta ładna. <gasps> Nie gadaj, że tu się zamyka. Gdzie się zamyka? O tu. Wow!
Wow, jakie ładne, tak.
Dobra, muszę się załatwić.
Idę na górę zobaczyć. Wow.
Dobra, wstawaj. Muszę wstać i wychodzić.
Wygląda proszę.
Jakie to jest fajna ta willa. Mamy taką dużą kuchnię. Taki fajny. Siłownię nawet mamy.
Nie gadaj.
Mamy, no. Biegam, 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 biegam. Dobra. Nawet mamy laptopa takiego. Nie gadaj. Wow.
To. Weź Google.
Dobra. Chciałam otworzyć nasz safe. Tutaj jest taki ładny telewizor, jaki mamy duży salon. Tu jest sypialnia, łazieneczka. Nie, to jest przepiękne. Tak się kończy przygoda naszych złodziei. Pa, pa!